Tarnobrzeska Rada Seniorów połączy siły z Młodzieżową Radą Miasta Tarnobrzega. Porozumienie o współpracy pomiędzy pokoleniami zostało podpisane podczas ostatniej sesji Rady Seniorów. Tarnobrzeska Rada Seniorów działa prężnie, organizując i angażując się w różnorodne akcje. Mówiąc krótko, tarnobrzeskich seniorów po prostu w mieście widać. Do swoich działań seniorzy chcą włączyć Młodzieżową Radę Miasta, którą przez to chcą zaktywizować.
Chodzi o to, żeby pozbyć się stereotypów, żeby młodzież zaczęła inaczej myśleć o seniorach, ale również seniorzy, żeby docenili tą młodzież, docenili ich inwencję, twórczość, kreatywność, że można wspólnie zrobić fajne rzeczy dla społeczeństwa, dla miasta i przy tym również dla siebie. I na tym właśnie chcemy, żeby ta współpraca polegała, żebyśmy robili wspólne projekty, takie, które przyniosłyby korzyść i społeczną, i indywidualną.
Myślę, że taka współpraca będzie owocna, bo to będzie połączenie jednak młodego pokolenia z- ze starszym pokoleniem e, i wiele można będzie zdziałać, e, jakieś e, coś charytatywnego, jakieś wyjścia. No jednak takie pomysły, część od młodych, część od starszych, myślę, że fajnie będzie to wyglądało wszystko.
Na ostatniej sesji Rady Seniorów, w której udział wzięli również członkowie Młodzieżowej Rady Miasta, w trakcie dyskusji wypracowano wspólną linię działania, podpisano również oficjalne porozumienie o współpracy.